Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep kfd.pl.
Jest z nami Piotrek Borecki, obecnie najbardziej utytułowany junior w Polsce. Piotrku, za tobą ciężki sezon, wiele startów. Powiedz mi, który start najbardziej cię cieszy, z którego medalu jesteś najbardziej zadowolony, a który najwięcej cię kosztował?
Jeżeli mam być szczery, to najwięcej mnie kosztował i najbardziej sobie cenię złoty medal z Mistrzostw Europy, bo no, czekałem na niego bardzo długo. To był, można powiedzieć, jeżeli chodzi o rok juniorski, bo ostatni mój, no jedyna szansa przywiezienia tego złotego medalu z Mistrzostw Europy i na niego najciężej się przygotowałem. Najwięcej mi on kosztował, ale właśnie na niego jestem najbardziej zadowolony.
Powiedz nam na co dzień, gdzie można cię złapać, gdzie trenujesz, gdzie ewentualnie prowadzisz treningi personalne?
Jeżeli chodzi o miejsce, gdzie, bo też studiuję, to jest Kraków, pracuję tam również jako trener personalny. W weekendy czasami jestem tak między Katowicami a Krakowem, to jest taka mała miejscowość przy Olkuszu, więc tam też możecie mnie spotkać. Tak jak mówię, no, studia jeszcze dzienne, więc dochodzą dodatkowe utrudnienie, jeżeli chodzi o przygotowania, ale jakoś daję radę.
A powiedz nam, masz jakiegoś trenera, jest ktoś, kto cię wspiera, jakieś firmy, które cię wspierają?
Tak, jeżeli chodzi o wsparcie, to bardzo chciałbym tutaj podziękować firmie Bodypack, to jest jedna z największych tam hurtowni odżywkowych. Od niedługiego czasu właśnie wspierają mnie, moje przygotowania do zawodów, także chciałbym bardzo podziękować właścicielowi siłowni White Star Power, która mieści się na Reymonta w Krakowie. Oni też przez dłuższy okres czasu mi pomagali i również Michałowi Ciszewskiemu wspomagał mnie suplementacyjnie. No wiadomo, oczywiście rodzinie, tak, a jeżeli chodzi o trenerów, to często konsultuję się, jeżeli chodzi o formę, czy na ten okres jest dobry, z Jerzym Szymańskim i z Bogdanem Szczotką. Jeżdżę, jeżeli mówią, że jest powiedzmy za tłusto, no to trzeba troszkę to przyciąć, a jeżeli jest też za słabo, no to decydujemy, że nie startuje w jakichś zawodach.
A powiedz mi, jak wyglądały przygotowania w tym sezonie? Wiemy, że w bardzo wielu zawodach brałeś udział. Jak to godziłeś z trzymaniem diety? Czy były jakieś zmiany w tej diecie, czy cały czas prostolinijnie jakoś prowadziłeś?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o moją dietę, to jeżeli mam określony cel, tak, i tym celem na przykład na wiosnę były Mistrzostwa Europy, to trzymałem się 100% planu. Mam określony cel, nie złamę nawet, niektórzy preferują cheat meale w ciągu tygodnia, ja w ogóle nie uważam, że to jest słabe i nie stosuję tego, po prostu trzymam ostro 100% restrykcyjnie dietę. A wiadomo, minęły Mistrzostwa Europy, coś tam się zjadło, było jeszcze kilka takich mniejszych startów, bardziej na luzie wakacyjnych, nie wiem, tam Sopot i Opole, no to nie były już pierwsze miejsca. Wszyscy, o, jak to się stało? No normalnie stało się, byłem na wakacjach, przyjechałem, można powiedzieć, na masie i dlatego takie miejsce było, jak było.
I nie była to docelowe zawody, więc nie była to forma docelowa.
Dokładnie, no a znowu, dokładnie, a znowu na jesień były to Mistrzostwa Świata, do których się przygotowałem, co prawda muszę powiedzieć, że tu na Polski jeszcze lepsza była forma i planuję jeszcze stanąć do eliminacji do Mistrzostw Świata Seniorów, które będą w Brazylii w tym roku, więc może mnie tam jeszcze zobaczyć.
I co, to jeszcze nie koniec startu w tym roku.
Jeszcze nie koniec. Za 2 tygodnie najprawdopodobniej Kłodzko. Tam są zawody, do których mam największy sentyment, bo tam debiutowałem w 2010 roku.
No i później właśnie no, najprawdopodobniej na tą Brazylię chciałbym jeszcze pojechać.
No dobra, wiek juniorski ci się kończy, powiedz nam, co dalej.
Co dalej? Przerwa. Na pewno 2 lata, myślę, że najwcześniej zobaczycie mnie w 2017 na wiosnę, bo to będzie akurat 2 lata przerwy i ten pół roku, żeby się przygotować do zawodów. I myślę, że no 2017 najwcześniej z troszkę większą wagą.
Także życzymy ci dobrego odpoczynku, powrotu, wiadomo, do większej wagi i w przyszłości kolejnych startów. Dzięki bardzo.
Nie, dziękuję. <laughs>